Mimo że mam w sobie niechęć. Dzisiaj mam w sobie niechęć do wszystkiego. I co z tego? I tak jestem w porządku. Mam prawo do tego. Pomimo, że nie chce mi się dzisiaj niczego. Nie chce mi się ruszyć do niczego. To i tak jestem w porządku. Mam prawo tak czuć. Może mi się nie chcieć. Nie muszę się zmuszać. Mogę po prostu poczekać, aż to przepłynie. Bo to przecież przeminie. Nie będzie trwać wiecznie. Mogę mieć niechęć do wszystkiego. I co z tego? I co z tego? I co z tego? Może jak dam sobie tak dzień wolnego, to przyjdzie mi ochota do tego czy tamtego. Daję sobie dzisiaj prawo do tego, aby mieć tylko dla siebie dzień wolnego i nikomu nic do tego. Daję sobie prawo do tego, żeby mieć dzisiaj niechęć do wszystkiego. I pomimo to życzyć sobie wszystkiego dobrego.